Pałac w Krzyżowej jest doskonałym miejscem na pokojowe rozmowy. To tu nastąpiło polsko-niemieckie pojednanie w 1989 roku. Tu też jednoczą się polscy przewoźnicy, którzy są europejską potęgą transportową. Nowe okoliczności, takie jak pakiet mobilności czy niesławny Polski Ład, postpandemiczna rzeczywistość, inflacja i wojna na wschodzie, znacząco utrudniają prowadzenie działalności transportowej. Stała się ona dodatkowo jeszcze droższa i skomplikowana. Nic dziwnego, że na topie są teraz narzędzia do oszczędzania wydatków.
Przygotowaliśmy parę rozwiązań, które powinny pomóc firmom transportowym. Asystent logistyczny generuje możliwość wyciągnięcia z systemu informacji dotyczących czasu i godziny oraz miejsca przekraczanych granic między państwami.
I chociaż asystent nie pozwoli zarobić więcej pieniędzy, to nie pozwoli ich stracić, gdyby doszło do nieprawidłowego wyliczenia czasu pracy kierowcy. W takich przypadkach obowiązują bardzo wysokie kary, dlatego lepiej chuchać na zimne. Bo jak mówi pewne przysłowie, pieniądz niewydany to pieniądz zarobiony. Warto też osobiście przetestować możliwości asystenta DKV, bo to nie kosztuje.
Mamy też okres promocyjny bardzo dobry dla firm transportowych. Mogą przez 3 miesiące przetestować bez żadnych kosztów takie urządzenie i potem podjąć decyzję, czy zostaną z tym urządzeniem na dłużej, czy po prostu je nam odeślą.
Warto spróbować, by nie żałować. 11. spotkanie przewoźników w Krzyżowej to liczące się w branży wydarzenie. Czas je podsumować.
Jestem bardzo zadowolony z frekwencji, bo ponad 280 osób dzisiaj nas tutaj odwiedziło, także myślę, że jak na czasy pandemiczne, jak na czasy kłopotów firm transportowych, to jest bardzo dobra liczba. Zawsze na naszych spotkaniach transportowych podajemy rzetelne informacje, takie, które pomagają w prowadzeniu firmy.
Dlatego już teraz wyczekujemy kolejnych tego typu spotkań i szkoleń. Nigdy ich za wiele. Kto się szkoli, ten się rozwija. Oby tylko kolejne problemy spadające na polski transport były skomplikowane tylko tak jak te obecne. Bo nawet nie marzymy, że wszelkie trudności w branży kiedykolwiek znikną.